Z Ewangelii według świętego Marka. Skąd on to ma? Takie pytanie zadają dzisiaj w sprawie Jezusa. Skąd ma to wszystko, skąd ma tą wielką wiedzę, mądrość, umiejętność czynienia cudów, skąd ma tą piękną relację z Bogiem, skąd On to wszystko ma? Wymieniają szereg powodów, dla których powinien być zwyczajny, dla których powinien być tak, taki sam jak oni, dla których powinien być średnio udany, średnio szczęśliwy, średnio mądry, dla których powinien być średnio wierzący, średnio związany z Panem Bogiem. Mają wiele powodów, żeby przypuszczać, że jest średniakiem, że jest szary. Tymczasem on ma coś, czego nie mają oni. Co to jest? My wiemy, że to oczywiście boskość, natura boska w nim, ale może to jest tylko pół odpowiedzi. Może tak naprawdę pełna odpowiedź znajduje się w słowach Jezusa: ja i Ojciec jedno jesteśmy. On ma to wszystko stąd, że po prostu nieustannie powraca do Ojca, nieustannie powraca do relacji. Dlaczego ci się życie rozwala? Dlaczego twoje życie jest szare, małe i biedne? Dlaczego jest tak, że nie ze wszystkim sobie radzisz, że nie na wszystkie pytania masz odpowiedź, że nie dzieją się w twoim życiu cuda? Dlaczego tak jest? Czy dlatego, że jesteś niepodobny do Jezusa? Nie. Jesteś bardzo podobny do Jezusa. Genotyp Jezusa jest w twoim sercu, w twoich żyłach płynie Jego krew. Jedyne, czego potrzebujesz, to nieustannie odnawiać swoje siły w Bogu Ojcu, powracać do Boga Ojca. Gdy to ci się uda, to nagle okaże się, że mimo tego, że będziesz dalej robić rzeczy małe i szare, to one będą wszystkie prześwietlone Bogiem. I tego ci życzę. Nie życzę ci wielkiego życia i wielkich cudów. Życzę ci, żeby to twoje życie, zwyczajne i normalne, było Bogiem piękne. Do zobaczenia jutro.